Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam Was w kolejnym nietypowym odcinku na moim kanale. W tym odcinku nagram dla Was test tigera Dark Gold. Także jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym nietypowym odcinku nagram dla Was test tigera Dark Gold. Także zapraszam Was do oglądania. Więc Tiger Dark Gold prezentuje się właśnie tak, tak jak tu widzicie na załączonym obrazku. A tak w rzeczywistości. Proszę bardzo. Tak on się prezentuje. I zaraz go sobie spróbujemy, ocenimy jego zapach i smak. Także już możemy go otwierać. A to nie będzie takie proste. Czekajcie momencik, zaraz go otworzę. Już jestem z powrotem i jak możecie zobaczyć po szyjce butelki, Tigerek został już otwarty. A tak się prezentuje jego kapsel. Pokażę najpierw zapach. Zapach ma dosyć specyficzny, ale no powiedziałbym, że nawet ok jest ten zapach. Próbujmy. Tak, jak na Tigera takiego, bardzo jest dobry. Ja daję mu ocenę taką 9 na 10, bo brakuje tego jednego elementu. Według mnie brakuje. Więc dajcie mi chwilkę, ja go zaraz wypiję i przejdźmy sobie i potem sobie przejdziemy do podsumowania.
Więc ja już jestem z powrotem i tigerek przede mnie został już wypity, tak jak widzicie. No i teraz przejdziemy do podsumowania. Tego tigera oceniam na takie 9 na 10, tak jak już wcześniej mówiłem. Bo jednak brakuje tego smaku, tego energetyka. O! No co mogę jeszcze o nim powiedzieć? No, że jest bardzo dobry. Polecam go kupić. Tylko jak pijecie, to na własną odpowiedzialność. Ja wam tylko pokazałem, nagrałem. Ja tylko piję i nagrywam to dla was, żebyście no, nie kupowali takich badziewi. Ale ja, mimo że nie mogę, to i tak kupuję. Raz tam na jakiś czas można. Także co w tym odcinku byłoby na tyle. Trzymajcie się do kolejnego nietypowego odcinka na moim kanale. Na razie.